Dziewczynka, która leży w łóżku, ma dwanaście lat. Zanim Pan Jezus przyszedł do domu jej rodziców, już nie żyła. Lekarze nie potrafili jej wyleczyć, więc ojciec dziewczynki postanowił odszukać Jezusa i poprosić go o pomoc. Lecz w tym czasie jego córka zmarła. Gdy Pan Jezus wszedł do jej pokoju, dziewczynka leżała już martwa. Pan Jezus podszedł do niej, wziął ją za rękę i powiedział: Wstań. I rzeczywiście dziewczynka najpierw usiadła na łóżku, potem wstała i już całkiem zdrowa pobiegła się bawić. Popatrz na twarze jej mamy i taty. Rodzice są tak zdziwieni tym, co zobaczyli, że jeszcze nie potrafią się cieszyć, bo nie wiedzą, czy to prawda, czy sen. Ale już za chwilę będą się cieszyć i płakać z radości, że Pan Jezus przywrócił życie ich córeczce i uzdrowił ją. W jaki sposób Pan Jezus ożywił dziewczynkę? Jak zachowują się rodzice dziewczynki? Do zobaczenia w kolejnej Biblii dla najmłodszych.